Witam wszystkich na swoim kanale Daria w Polsce i w dzisiejszym odcinku chciałabym odpowiedzieć na pytania i na komentarze, które ostatnio dostaję. I brzmi to tak, czy pomogliby Ukraińcy Polakom w podobnej sytuacji, no, która, w której teraz się znajduje Ukraina. Ach, rozumiem, dlaczego macie taką opinię, rozumiem, dlaczego macie takie wątpliwości. Oczywiście mówię o tych tragicznych podziejach, o, o Wołyniu. I jeżeli chcecie tam usłyszeć moje zdanie na ten temat, jakieś tam rozszerzone, to robiłam w zeszłym roku nagranie na temat Wołyniu. Możecie poszukać na kanale albo dodam link w opisie pod filmikiem, możecie tam obejrzeć, jeżeli ktoś jest ciekawy. I drugie to uważacie, że Ukraińcy tam nienawidzą Polaków i to jest powiązane z, z, z tragedią. Oczywiście jest powiązane z tragedią, z tym, co jeszcze u Was boli, to rozumiem, jest mi bardzo przykro i nie chciałabym, żeby z kimkolwiek to się wydarzyło. I szczerze mówiąc, na wschodzie Ukrainy, jak już kiedyś opowiadałam, U P A, Bandera nigdy nie był bohaterem. Wręcz przeciwnie, U P A i Bandery i pomocników uważano za zdrajców. Więc na wschodzie Ukrainy nigdy nie chodziło o to, że Polacy są tam wrogi Ukraińcom albo nienawidzimy Polaków. I szczerze mówiąc, tak generalnie nie słyszałam takiej opinii od Ukraińców, że tam nienawidzimy Polaków tam i, i tak dalej, że tam są tacy, tacy, tacy. Nie, takiego nie było. Może, nie wiem, może być jestem za młoda, że nie słyszałam, ale ni w moim otoczeniu, ni znajomych nie ma takiego człowieka, który by tam powiedział, że tam nienawidzi Polaków albo uważa za wrogów i tam coś, coś jeszcze na dodatek, co każdy tam myśli i pisze mnie w komentarzach, co oczywiście mnie bardzo dziwi. I tak samo Ukraińcy ze wschodu uważają U P A za wrogów i tak było od zawsze. I mówiło się o tym jeszcze i w szkole, tam i na uniwersytecie i tak dalej, więc mamy wspólnego wroga, dlatego nie możemy nienawidzić siebie wzajemnie. I teraz Ukraińcy bardziej ze wszystkich nienawidzą Rosjan, bo ta nienawiść aż wisi w powietrzu, to widać wszystko i wszędzie, i słychać, i w niektórych przypadkach nawet przesadzają. To takie moje zdanie, więc w każdym razie jestem pewna tego, że w takiej podobnej sytuacji Ukraińcy by tak samo pomogli Polakom. Może być mniej pomagaliby finansowo, a mniej tam prezentowali jakichś tam nowych rzeczy albo oddawali mieszkania. Nie przez to, że to Polacy albo ktoś jeszcze, nie, przez to, że Ukraińcy po prostu są biedniejsi od Polaków i mają mniejsze możliwości na pomoc. I no tak szczerze mówiąc powiem, że Ukraińcy bardziej by pomogli jakiejś obcej osobie, obcokrajowcu niż tam Ukraińcu. A teraz wszyscy Ukraińcy się połączyli, wspierają tam wzajemnie i tak dalej. To naprawdę bardzo mnie dziwi, bo to nie jest do nas takie podobne. Mamy na Ukrainie jakąś chorą, może być to tylko była na wschodzie, nie wiem, ale mamy jakąś chorą konkurencję. I tak każdy sobie myśli, jeżeli komuś tam pomogę, dam radę, albo coś jeszcze, to on tam zajmie moje stanowisko, albo no tak generalnie on będzie miał lepsze życie ode mnie, a ja nie chcę tego i dlatego nie pomogę, mnie to nie obchodzi, to myślę wyłącznie o sobie i tak dalej. Więc dlatego przez i zazdrość, i przez poczucie konkurencji, to Ukraińcy tak niechcący wspierają ach, niestety same siebie. I a kogoś, kto nie jest Ukraińcem, to z radością przyjęliby w domu, a, oczywiście godowali, karmili, wszystko by robili i zapraszali, i pytali, jak jest, co jest i tak dalej. Chociaż macie takie zdanie na temat Ukraińców, no w każdym razie mają dobre serce. Trochę zachowują się dziwnie, trochę trudno ich zrozumieć w jakichś tam przypadkach, i, ale tacy sami ludzie jak i wszyscy na całej ziemi. Nikt nie, Nie wyobrażam nawet sobie takiej sytuacji, żeby ktoś potrzebował pomocy i Ukraina taka: nie, nie będę uczestniczyła, to mnie nie obchodzi, to gdzieś tam za rogiem, to nie moja sprawa, do widzenia. Nie, nigdy by takiego nie było. Więc jeżeli ktoś tam bardzo wątpił albo myślał o tym, możecie spać spokojnie, potwierdzam na sto procent, że w razie potrzeby Ukraińcy e, będą wspierali i Polaków, i Niemców, i Francuzów, i wydaje mi się nawet Rosjan. Jeżeli by tam rząd zaczął wyprawiać jakieś okrutne rzeczy, Ukraińcy i Rosjan by wspierali. Tak samo wspieramy wszystkich. A teraz e, mam do Was takie pytanie. Oczywiście czekam na szczere komentarze, na szczere odpowiedzi. E, wyobraźmy sobie podobną sytuację, czy ktoś z Was, tam Polaków, bez konieczności tam e, zdecydowałby się na wyjazd na Ukrainę, jeżeli można wyjechać tam do Niemiec, do Francji, do Wielkiej Brytanii. Wydaje mi się, że za mało osób zdecydowałoby się na przeprowadzkę na Ukrainę. No, oczywiście przez to, że Ukraina jest biedniejsza, że warunki życiowe takie nie, nie na bardzo wysokim poziomie. Przez to, że trudno znaleźć pracę, przez barierę językową, jeśli tam starsi, starsze osoby tam jakoś sobie poradzą w języku rosyjskim, to młodsze już nie. I wtedy wybieraliby jakiś kraj, gdzie można byłoby posługiwać się tam językiem angielskim i tak dalej. Więc rozumiem, że tak, to można sobie pomyśleć tak, mhm, Ukraina w razie czego nas tam wesprze, fu, będę spał spokojnie, ale w razie potrzeby to będę jeszcze zastanawiał, czy chciał, zechciałbym wyjechać na Ukrainę. Więc czekam na Wasze komentarze i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Pa!